Witam! W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam szerzej jedno z najbardziej popularnych kamieni naturalnych. Jako pierwszy będzie kwarc różowy. To jeden z najpopularniejszych minerałów, który jest jednocześnie podstawą niemal każdej kolekcji kamieni naturalnych. Nazywany jest najczęściej kamieniem miłości, bo emituje silne wibracje związane z bezwarunkową miłością do otoczenia, ale także do samego siebie. Z tego powodu kwarc różowy powinny mieć przy sobie osoby chcące odnaleźć prawdziwą miłość. Ten kamień może przybierać różne tony, od bladoróżowej aż po nasycony róż. Najczęściej jednak występuje właśnie w odcieniu jasnoróżowym. Kolor minerału zależy od zawartości innych pierwiastków w jego składzie. Ze względu na swoje intensywne wibracje uważany jest za silny wzmacniacz energetyczny. Potrafi wzbudzać radość i szczęście, pozwala poczuć się dobrze w swoim własnym ciele. Osoby, które wierzą w magiczne właściwości kamieni naturalnych, uważają także, że kwarc różowy potrafi przyciągać prawdziwą przyjaźń. Kwarc różowy to kamień przede wszystkim dla zodiakalnych wag oraz byków. To właśnie osoby urodzone pod tymi znakami najmocniej odczują dobroczynne właściwości kwarcu różowego. Następnym minerałem jest ametyst. Jest to również jeden z najpopularniejszych kamieni naturalnych, który zachwyca nie tylko swoim kolorem, lecz także niezwykłymi właściwościami. Właściwości ametystu niosą ze sobą szereg zalet. Przede wszystkim ametyst nazywany jest kamieniem harmonii. Pozwala się zrelaksować, umożliwia spokojny sen. Działanie ametystu pozwala na szerokie zastosowanie tego kamienia w medycynie niekonwencjonalnej oraz litoterapii. Można nim leczyć bezsenność. Ametyst ma przynosić zdrowy i spokojny sen, umożliwiać relaksację i rozładowanie napięć emocjonalnych. Działanie ametystu pomaga także osobom walczyć z różnymi uzależnieniami. Łagodzi negatywne emocje związane z rzucaniem nałogu, przez co pozwala wygrać nierówną walkę. Co więcej, ametyst okazuje się skuteczny w leczeniu migreny. Może łagodzić dotkliwy ból głowy. Ametyst to kamień dla każdego. Jego energia współgra z wibracjami wszystkich znaków zodiaku. Najbardziej moc ametystu odczują jednak osoby urodzone pod znakiem ryb, barana, bliźniąt, strzelca i wodnika. Jako ostatni kamień, który dzisiaj sobie omówimy, będzie to cytryn. Cytryn jest kamieniem naturalny, który swoją nazwę zawdzięcza żółtej barwie. Nazywany jest kamieniem sukcesu, bo odpowiednio zaprogramowany pomaga odnosić małe i większe zwycięstwa w życiu zawodowym. Polecany jest zwłaszcza osobom zajmującym się biznesem. Właściwości cytrynu z pewnością docenią przedsiębiorcy, a także ludzie chcący uzyskać awans w pracy.
Właściwości cytrynu sprawiają, że jest on szczególnie polecany przedsiębiorcom, prezesom firm, a także osobom aspirującym na takie stanowiska. Energia cytrynu dodaje odwagi i samozaparcia. Warto mieć więc cytryn przy sobie, kiedy rozpoczynamy nowy projekt. Moc cytrynu wspiera osoby kreatywne i ambitne, aby mogły dążyć do wybranych celów. Znaki zodiaku, które skorzystają z magicznych właściwości cytrynu, to lew i panna. Osoby urodzone pod znakiem lwa są zazwyczaj bardzo pewne siebie, lubią być w centrum uwagi i są naturalnymi liderami. Cytryn pomaga im wydobyć te cechy charakteru, zapewniając sukces towarzyski, jak i zawodowy. Panna to urodzona perfekcjonistka, która ma wysokie wymagania zarówno do siebie, jak i wobec innych. Cytryn pomoże zodiakalnym pannom stać na wysokości zadania, obniża stres związany z pracą i ułatwia osiągnięcie ambitnych celów. I to by było na tyle w tym odcinku. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji oraz kliknięciu dzwoneczka, żeby żaden nasz film Was już nie ominął. Do zobaczenia!